Dwie kolejne drogi przebuduje ełcki samorząd powiatowy. Umowy na modernizację podpisał już starosta, wicestarosta i skarbnik powiatu. Projekt będzie wpisany do Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. W sumie do powiatowej kasy wpłynie ponad milion złotych. Za ponad czterysta tysięcy złotych przebudowany będzie kilometrowy odcinek z Ruskiej Wsi do Bajtkowa. sześćset tysięcy złotych posłuży natomiast do poprawy komfortu jazdy w Sypitkach. Połowę wkładu własnego powiatu w te inwestycje wezmą na siebie gminy, po terenie których te drogi przebiegają. Na czym mają polegać prace?
Poprawie odwodnienia, położeniu nawierzchni bitumicznej, budowania chodników, zatok autobusowych, cóż jeszcze, chodniki będą z kostki brukowej, będą wjazdy do, na, na posesje realizowane.
Wszystkie inwestycje potrwają do listopada, choć jest szansa, że zakończą się wcześniej. Przebudowy już się zaczęły. Minął ostateczny termin na złożenie oświadczeń majątkowych. Są one składane między innymi przez radnych, prezydentów, starostów i wójtów co roku do trzydziestego kwietnia. Na początek wzięliśmy pod lupę oświadczenia radnych miejskich. W Radzie Miasta zasiada ich dwudziestu trzech. Najwięcej w ubiegłym roku zarobił Bogusław Wisowaty, około czterysta tysięcy złotych, z tego trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy z tytułu prowadzenia własnej firmy. Tuż za nim jest Idzi Podwojski z wpływami z dwa tysiące dziewiątego roku w kwocie sto siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Trzeci jest Jan Wielgat, który zarobił sto sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Na drugim biegunie znalazł się Michał Andruszkiewicz, który zarobił zaledwie około dwudziestu tysięcy złotych. Wśród radnych jest kilku milionerów. Najbogatszy dysponuje majątkiem o wartości ponad dwóch milionów złotych. Na Mazurach trwa sezon na winniczki. Ślimaków jest dużo, bo tegorocznej wiosny sporo padało. Brakuje natomiast zbieraczy. Winniczki zbierają głównie rolnicy, emeryci i renciści, bo za kilogram tego mięczaka w skupie można dostać złotówkę. Przeciętny zbieracz może zarobić dziennie około pięćdziesiąt złotych. Co potem? Ślimaki najczęściej się zamraża i wysyła na zachód Europy. Najczęściej trafiają na francuskie stoły. W zeszłym roku wyjechało z Polski czterysta ton mięczaków. Sezon na winniczka potrwa do końca maja. Warto dodać, że w Polsce zbierać można jedynie ślimaki, których średnica muszli przekracza trzy centymetry. Nie wolno ich zbierać w parkach krajobrazowych oraz na innych terenach chronionych. Dwóch kłusowników wpadło w ręce strażników rybackich, którzy kontrolowali jeziora Woszczelskie i Sunowo oraz łączący je kanał. W pewnym momencie zauważyli dwóch mężczyzn znajdujących się przy rozstawionej sieci. Gdy funkcjonariusze podeszli bliżej, okazało się, że dwudziestopięciolatek i dwudziestotrzylatek nielegalnie łowią ryby przy pomocy przestawy rzecznej. Mężczyźni mieli przy sobie cztery i pół kilograma węgorza. Sprawcy zostali zatrzymani. Teraz dwudziestopięciolatek i dwudziestotrzylatek odpowiedzą przed sądem. Grozi im kara nawet do dwóch lat pozbawienia wolności.